Ku wyzwoleniu z podświadomych mocy. Wcześniej opisałem zanik atrakcyjności dobra w perspektywie filozoficzno-cywilizacyjnej. Poniżej wskażę na aspekt psychologiczny i psychoanalityczny tego zjawiska oraz zaproponuję próby skutecznego wyzwolenia się z podświadomych kleszczy zranień. Warto przy okazji pamiętać, że nasza podświadomość zawiera nie tylko historię osobistych, nierozwiązanych dramatów, ale też mieści w sobie zapis największych porażek ludzkiego rodzaju. Jednym z najboleśniejszych cierpień człowieka jest ból niemożności. Do rozpaczy doprowadza nas bezradność wobec własnych trwałych ograniczeń, zranień, kompleksów, lęków, mechanizmów obronnych. Czujemy, że całe nasze życie wyglądałoby zupełnie inaczej, gdybyśmy tylko mogli pozbyć się tego bagażu przeszłości. Pragniemy dobra, ale nie potrafimy go czynić. Coś nas blokuje, powstrzymuje, kurczy. Te ograniczenia sprawiają, że nie dochodzi do pełnej życiowej samorealizacji, a życiu brak jakiejś lekkości, piękna i zwykłego szczęścia. Przyznam, że doświadczam głębokiego współczucia, gdy słyszę lub widzę, jak skądinąd dobrzy ludzie żyją jakby w potrzasku. Zwykle czuję się bezradny, nawet jeśli dobrze rozpoznaję przyczyny niemożności konkretnych osób. Wiem, że nieomal nigdy żadna z tych osób nie będzie w stanie uporać się ze swym nieszczęściem, nawet jeśli usłyszy trafną diagnozę. Stan, sam zresztą od wielu lat próbuję przepracować pewne sprawy w sobie i rezultaty nie są w pełni satysfakcjonujące. Świadomy jednak, że jest to problem dość powszechny i po ludzku bolesny, spróbuję poniżej podzielić się spostrzeżeniami i sugestiami, jak lepiej radzić sobie z bezradnością osobistych ograniczeń. Bezradność wobec naszych głębokich ograniczeń wynika z faktu, że ich korzeń tkwi w węźle emocji i podświadomości, której nie jesteśmy w stanie kontrolować i efektywnie wpływać na jej funkcjonowanie.
Największe nasze zranienia ukształtowały się w dzieciństwie, gdy nie byliśmy w stanie włączyć do akcji diagnostyczno-leczniczej zasobów naszej świadomości. Nasza podświadomość wypracowała własne sposoby radzenia sobie z traumami życia płodowego i dzieciństwa. I było to skuteczne, by przetrwać doraźne cierpienia, ale okazało się trwałą zaporą dla dalszego rozwoju. Po prostu podświadomość zinfantylizowała i zemocjonalizowała nasze kluczowe reakcje, nie dopuszczając do nich świadomości. Sama zresztą podświadomość jest jakby resztówką świadomości, jej zemocjonalizowaną, ukrytą sferą. Ponieważ to właśnie świadomość i nasze akty duchowo-wolicyjne mają decydujący wpływ na wychowanie emocji poprzez włączanie ich w sferę perswazyjnej aksjologii, brak dostępu świadomości do zasobów podświadomości uniemożliwia oswojenie kłębiących się tam emocji, tak aby harmonizowały one z sądem naszego sumienia i poddawały się woli. Kluczową sprawą staje się dostęp do zasobów podświadomości i znalezienie sposobu na podjęcie dialogu z ich ukrytą logiką. Jest to trudne, ale możliwe. Można to robić na dwa sposoby, najlepiej uzupełniając je. Pierwszy to wyszukiwanie szczelin, przez które podświadomość daje znać o sobie. Uważna analiza snów, dziwnych myśli, reakcji, dopuszczanie do świadomości swoich lęków, zranień, niemożności oraz nazywanie ich. W ten sposób świadomość zaczyna niejako asymilować i oswajać treści podświadome i staje się mniej bezbronna w momentach ich podwyższonej aktywności. Na przykład jeśli ktoś wie, że przeżywa silne, irracjonalne lęki w ciemności z powodu częstych nocnych kłótni rodziców w dzieciństwie. Te lęki w ciemności mogą ograniczać spontaniczność takiej osoby, na przykład podczas współżycia seksualnego w nocy, doprowadzając do poważnych zaburzeń osobistych i nieporozumień z partnerem. Mogą też sprawiać poważne kłopoty ze snem, nerwowość w opiece nad niemowlęciem i tym podobne. Taka osoba może te lęki oswajać poprzez praktykowanie świadomego czuwania w ciemności, rozmawiania o tym lęku z bliskimi osobami oraz osobistą refleksję. Lęki, które żywią się i intensyfikują nieskrępowaną autonomią emocji, zostają w dużym stopniu zneutralizowane dzięki świadomej praktyce czuwania i ujawnianiu ich w wewnętrznym i interpersonalnym dyskursie. Diabeł, którego potrafimy rozpoznać i nazwać, mniej nas straszy.
Ten rodzaj radzenia sobie ze zranieniami ukrytymi w podświadomości jest często stosowany w terapiach wywodzących się z psychoanalizy, a w każdym razie zakładających leczniczy charakter uświadamiania sobie treści podświadomych. Z moich osobistych doświadczeń i lektur wynika, że ten naturalny sposób leczenia podświadomych zranień, choć ma swoje zalety i pewną efektywność terapeutyczną, posiada też poważne ograniczenia i nie zapewnia pełnego uzdrowienia. Z różnych powodów. Nie wszystkie treści podświadome ulegają uświadomieniu. Niekiedy blokady są tak poważne, że świadomość zostaje zainfekowana i zablokowana podświadomymi lękami, także przestaje spełniać funkcję modelująco-leczniczą. Tym, co może uleczyć naszą podświadomość totalnie i trwale, jest modlitwa i kontemplacja o charakterze niedyskursywnym. Jeśli zostaliśmy zranieni bez naszej świadomości, to uleczeni możemy zostać jedynie w podobny sposób. Owszem, droga leczniczej modlitwy jest jedynie dla osób wierzących, ale być może jest właśnie tak, że głęboka przemiana osoby po prostu nie jest możliwa jedynie na gruncie naturalnym. Jeśli człowiek jest kimś więcej niż istotą psychofizyczną, to trzeba dopuścić do leczenia źródło tego więcej. Dyskursywny czy rozważaniowy charakter modlitwy jest niewystarczający, ponieważ dopuszcza ona łaskę bardziej do części świadomych emocji człowieka. Można ją owocnie stosować w pierwszych etapach życia duchowego i leczenia podświadomości. Dopiero jednak bezsłowna kontemplacja, inaczej zwana modlitwą skupienia, chrześcijańską mantrą, otwiera dostęp do głębokich zasobów podświadomości i stopniowo doprowadza do uleczenia emocjonalny rdzeń naszej osoby. Ciemna kontemplacja zachodzi poza naszą świadomością i jest pasywną aktywnością w osobowym rdzeniu człowieka, którego częścią jest nasza podświadomość, do której dostęp uzyskujemy dzięki łasce wiary. Kontemplacyjna aktywność rdzenia leczy podświadomość dogłębnie. Może trwać to latami, ale w ten tajemniczy sposób dokona się coś, czego w naturalny, terapeutyczny sposób nigdy nie moglibyśmy osiągnąć. Zostaniemy wyzwoleni z kleszczy podświadomych zranień i zdolni do czynienia dobra na miarę naszej wolności. Owszem, mogą pozostać w nas obszary zranień i ograniczeń, wobec których zawsze pozostaniemy bezradni w tym życiu. Ale dzięki terapii i kontemplacji nasza bezradność stanie się źródłem przeżywanego w pokornej zgodzie pokoju ducha.
Szczególnym miejscem udzielania się Ducha Świętego, zgodnie z Pawłowym, moc w słabości się doskonali i czym większa słabość, tym większa łaska się rozlewa. Autentyczna owocność naszej drogi życiowej oraz różnych form aktywności, rodzicielstwa, małżeństwa, filozofowania, pracy, terapii, modlitwy mierzy się jednym: wzrostem zdolności do czynienia dobra i otwierania się na tajemnicę. Warto o tym wiedzieć, wchodząc na jakąkolwiek drogę przemiany.